Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dla Was dzisiaj z kolejną motocyklową nowością e, i tak naprawdę to, co za mną stoi, to jest motocykl, który zdarza się u nas bardzo rzadko. Nie chodzi mi o model, bo Honda V T sto dwadzieścia pięć, czyli Shadow, to jest chyba jeden z tych najbardziej popularnych w ogóle sto dwadzieścia pięć w klimacie, e, taki chopper cruiser, no ale tak naprawdę taki egzemplarz, jaki za mną stoi, no to się zdarza raz na parę albo paręnaście lat. Nie wiem, czy jeszcze takie egzemplarze będą się zdarzały. Motocykl z przebiegiem, uwaga, siedemset kilometrów od nowości. dwa tysiące drugi rok, czyli dwadzieścia lat minęło. E, przebieg tak naprawdę cały czas niewiele różniący się od fabrycznego. Zobaczcie, usiądźcie wygodnie. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę konkretnego, jeżeli chodzi o Honda Shadow, to właśnie to jest egzemplarz, którego długo już nie zobaczycie.
Jak wam wspomniałem,
Wspomniałem, Honda V T sto dwadzieścia pięć, czyli potocznie zwany Shadow, jeden z tych takich, można powiedzieć, pionierów, e, i naprawdę najgrubszych, e, motocykli o pojemności sto dwadzieścia pięć, czyli na, te, mm, na tą kategorię bez możliwości jazdy mm, Honda V T sto dwadzieścia pięć, czyli Shadow, jeden z tych najbardziej legendarnych chopperów o pojemności sto dwadzieścia pięć.
sami
No i tak naprawdę motocykl, który już od paru dobrych lat naprawdę króluje, e, nie tylko tyle, co ze względu na samo to, że to jest jeden z największych motocykli sto dwadzieścia pięć i tylko na tym takie no, dorośli faceci po prostu dobrze wyglądają. E, no ale ceny tych motocykli no to już się robią naprawdę takie mocno abstrakcyjne. Tak naprawdę dwójka z przodu jeszcze pięć lat temu była nie do pomyślenia, a teraz naprawdę za fajnie doposażone egzemplarze z normalnymi przebiegami, no tutaj dwójka z przodu już się robi standardem. E, tak, takich motocykli z takim przebiegiem, no myślę, że niewiele już jest na całym świecie, e, a jeżeli są, no to, no to to właśnie są takie egzemplarze wyciągane po, po wielu, wielu latach, ale myślę, że na pewno tego jest coraz mniej. No i tutaj no cena naprawdę no musi być zaporowa, chyba sami jesteście świadomi, że no motocykl z takim przebiegiem musi być drogi, czy to jest e, Simson, czy to jest e, m, chociażby Intruder tysiąc osiemset, więc nie ma to tak naprawdę wielkiego znaczenia. Motocykl przestał e, w garażu praktycznie całą swoją kadencję, więc musi po prostu drogi być. Jeżeli szukacie egzemplarza, który właśnie taki jest, wychuchany, wymuskany, e, praktycznie nowy, niekoniecznie nawet do jazdy, być może chcecie go kupić, żeby sobie wstał w garażu, bo gdzieś tam waszych innych motocykli z kolekcji. Mm, tak sto dwadzieścia pięć, e, naprawdę cenę będzie trzymało tak mocno, że jestem pewien, że miną kolejne pięć lat. No i tutaj trójka z przodu to będzie absolutnym takim standardem, bo tych motocykli po prostu już nowych nie ma, nie będzie. E, te stare po prostu będą wypadały z obiegu, jak już będą miały przebiegi po sto tysięcy wzwyż, no to wiadomo, co się z tym będzie działo. A tutaj no motocykl z przebiegiem siedemset kilka kilometrów od nowości to będzie sto procent autentyczny przebieg, zaraz oczywiście o tym wszystkim opowiem. No to to już jest nie lada gratka, myślę, że warta to jest każdych pieniędzy. No a jeżeli nawet po prostu chcesz tym jeździć, no to myślę, że także bez najmniejszego problemu. No ale co, może od samego początku. Dla tych, którzy jeszcze nas nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się domyślacie, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. Sporo szczegółów znajdziecie na naszej stronie.
motorw kropka p l. No i tak na dobrą sprawę, no to chyba to nas właśnie wyróżnia, bo każdy motocykl zanim trafi tutaj na ten nasz dywanik, jak to u nas w firmie zwykło się mawiać, no to trafia do nas na serwis. No i my robimy każdy serwis motocykla taki przygotowujący do sezonu, tym bardziej w przypadku takiego motocykla, który większość swojej kadencji przestał. Aczkolwiek, słuchajcie, tutaj przed sobą mam komplet dokumentów. Tak naprawdę oczywiście pomijając, że instrukcja obsługi, książka serwisowa, dwa kluczyki do stacyjki, blokada kierownicy, to wszystko tutaj jest. Książka serwisowa, co prawda z Hondy, no tutaj nie zdziwi Was to, że tutaj nie ma jeszcze pierwszego, chociażby nawet pierwszego stempelka, no bo tysiąca kilometrów po prostu ten motocykl jeszcze nie zrobił, ale mm, to co jest fajne, to co jest ważne, to mamy tutaj taki T I F niemiecki, który potwierdza, że ten motocykl pojechał na badanie techniczne w październiku dwa tysiące dwudziestego roku i wtedy miał przejechane siedemset dwadzieścia kilometrów przebiegu. Tutaj macie ten przebieg. Więc tak naprawdę po już osiemnastu latach pojechał na przegląd jeszcze na terenie Niemiec, no i wyszło, że miał tyle przebiegu, więc no to już nam cośkolwiek mówi, że, że to jest no, przestały, przestany przez tyle lat motocykl, ale fajnie jest to, że ten przegląd jest w miarę nowy, no, czyli dwa tysiące dwudziesty rok październik, no bo to znaczy, że ten Niemiec poprzedni tym motocyklem po prostu musiał wyjechać, musiał ten motocykl być sprawny gdzieś tam no, w, ty, w tym czasie, co też jakby się potwierdziło, no bo my robimy każdy serwis, tak jak wspomniałem, motocykla, przy tak małym przebiegu, no to staraliśmy się wykluczyć wszystkie wszystkie rzeczy, więc oczywiście spuściliśmy olej z silnika, który był no naprawdę złociutki, więc widać było, że to praktycznie tylko z, z racji wieku go wymieniamy, no ale jest nowy olej, teraz zalany oczywiście Motulem. Płyn hamulcowy przód, tył także, wróć, no przód, tył jest bęben, ale przód wymieniliśmy, mm, aczkolwiek stary też był ładny, więc widać, że ktoś o ten motocykl po prostu starał się fajnie zadbać już na ten poprzedni przegląd. E, sam silnik chodzi naprawdę jak zegarek, więc tutaj nic, naprawdę, gaźniczek, wszystko tu chodzi perfekcyjnie, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotów, zaraz go sobie zapalimy, no więc to na pewno też, to też na pewno na plus. No i cała reszta podzespołów, no tu jest tak naprawdę nowa, a co jest jeszcze oprócz tego, że nowa, no to, to na plus, że jest oryginalna. I zobaczcie, tutaj chociażby komplet opon. No i tutaj naprawdę mm, wiem, jakie tam różne potrafi być do tego podejście, że opona, która ma dwadzieścia lat, no to jest śmietnik, ale zobaczcie, i z przodu, i z tyłu macie tutaj oryginalny komplet opon od nowości, czyli tam rocznik dwutysięczny bodajże chyba pierwszy opon. No i to jest nowa opona. Ona praktycznie kilometrów, no to zrobiono to siedemset, więc najmniejszego śladu zużycia nie ma. Nie jest w żadnym miejscu na rancie jakaś sparciała albo pękana, więc naprawdę to jest opona, którą ja osobiście bym zostawił, chociażby z tego względu, że, e, no, że po prostu jest oryginalna, więc aż szkoda ją tutaj wymienić i według mnie do takiej jazdy stricte w koło komina, no to one się jak najbardziej nadadzą, no z racji tego, że są po prostu ładne, niesparciałe, no to myślę, że do takiej niedzielnej, weekendowej przejażdżki jak najbardziej się nadadzą. Mm, tak samo i tylna opona, zobaczcie, no to jest po prostu nowa guma, mm, która Jeszcze się nie zjeździła, no nie jest spękana, pod palcem też nie jest jakaś twarda, więc ja bym to zostawił. Chociażby dla potwierdzenia tego przebiegu, więc tutaj macie gwarant, że, że jest tak jak jest. No i myślę, że naprawdę jeszcze tych tysięcy kilometrów na tej gumie by się zjeździli. Gdyby to miała być taka jazda codziennie do pracy, no to oczywiście fajnie byłoby wjechać nowym kompletem, no ale tutaj co do zasady myślę, że warto to zostawić. No i oczywiście motocykl, a no od pierwszego właściciela jeszcze mamy stary rodzaj briefu niemieckiego. Oczywiście V I N wam do tego motocykla podeślę, jakby jest, będzie w ogłoszeniu, więc możecie sobie rzucić okiem. Homologacja jest do tego także, czyli to nam mówi tyle, że ten motocykl jest z dwa tysiące drugiego roku, tak jak jest rok produkcji, tak samo jest też w homologacji. Nie wiem, czy tak na szybko zaostrzy. Dobra, teraz się udało, więc to nie jest jakiś tam dwa tysiące dwudziestym drugim, więc to jest po prostu dwa tysiące drugi rok produkcji mm, i pierwszej rejestracji motocykla. Co więcej, no oczywiście motocykl sto procent bezwypadkowy, sto procent, sto procent gdzieś tam, no to jest wszystko fabryczne, oryginalny lakier, zbiornik, żadnej wgniotki i tak dalej. Pod względem lakieru to jest, myślę, że naprawdę baja, nigdzie do, do niczego się myślę, że nie, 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 nie da przyczepić, naprawdę nie ma żadnej większej rysy, jakiegoś większego otarcia, więc no kurde, co tu dużo mówić, no tak naprawdę on wygląda tak, jak wyglądać powinien po dwudziestu latach z tak małym przebiegiem. Mm, więc nie wiem, czy to jest sens w ogóle się rozwodzić i tam wam dawać jakieś, jakieś każde info, ale no to po prostu tak wygląda, jak wyglądać powinno. Ładna chłodnica, ładne chromy, gdzieś tam może delikatnie stopa czasu się odcisnęła tutaj na goleniach i na tych bocznych kapkach, e, kapkach silnika, no ale to wciąż są takie już naprawdę mocno detale. Sam piec jest ładny, chromy są ładne, dodatkowo macie oczywiście ładne siedzenia, e, oryginalne sakwy z logowaniem Honda Shadow, tylne oparcie, gmole takie przy silniku, macie tutaj też przednią szybę dosyć dużą, mm, więc parę takich dodatków jest, no ale chyba największym dodatkiem do tego zakupu no to jest po prostu to, że ten motocykl ma tak mały przebieg, więc myślę, że to robi robotę niesamowitą.
Bo nie ma co tutaj też jakoś specjalnie przedłużać. Oczywiście dostaniecie też od nas taką książkę serwisową i tam będzie wpisane, że przy tym przebiegu była robiony właśnie serwis olejowofiltrowy i tak dalej, więc to wszystko będziecie mieli tam wpisane. Robimy my komplet dokumentów do rejestracji, czyli wy kupując taką maszynę już idziecie prosto do wydziału, rejestracja, ubezpieczenie i koniec, więc żadnych innych opłat tutaj do tego po prostu nie ponosicie.
Więc bezkosztowo tutaj się to wszystko
odbywa. Do stu kilometrów przywozimy taką maszynę w gratisie, aczkolwiek przywieziemy Wam tą maszynę na, jakby na terenie całej Polski, gdzieś tam dalej niż sto kilometrów za jakąś, za jakąś dopłatą, ale możecie zamówić sobie taki pojazd całkowicie nawet zdalnie. Wystarczy, że zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę z góry zapłacicie tylko i wyłącznie za sam koszt dowozu, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, mm, więc tak naprawdę myślę, że opcja fair w obie strony, no ale no to jest, to jest naprawdę prawdziwa petarda, więc mm, no nie wiem, my się niewątpliwie jaramy takim, takimi motocyklami. Wiadomo, że trzeba sprzedawać każdy motocykl, trzeba, trzeba brać i te z większymi, i z mniejszymi przebiegami, no ale jak nam się trafi takie cudeńko, no to naprawdę no, sam, sam się cieszę, że robimy to, co robimy, że mogę chociaż przez chwilę na taką fajną, świeżą maszynę popatrzeć, no z takim przebiegiem,
Mm, więc gdzieś tam się buzia sama cieszy.
Że zobaczcie, kluczyk przekręcamy. siedemset czterdzieści kilometrów, czterdzieści jeden kilometrów na zwita.
Czerwony guzik w dół, zapłon. Silnik w układzie V o pojemności sto dwadzieścia pięć, to naprawdę brzmi e, bardzo godnie, tym bardziej, że i wygląda jak, jak coś większego. Nie, nie sprawia wrażenia to sto dwadzieścia pięć, więc robi to robotę. Jeszcze jest tą wkładką wygłuszającą w wydechu, więc jeszcze jest tak w miarę cicho i spokojnie.
No to zapalmy sobie światełka.
Zobaczymy światła zwykłe, długie, krótkie, długie, krótkie. Mryganie. Klakson. Kierunkowskaz lewy.
Się też nic nie zacina. Kierunkowskaz prawy.
Kierunkowskaz jeszcze raz lewy.
Pozycja tył. Podświetlenie rejestracji.
Wrócimy go sobie. O, światło stop przedniego hamulca.
Zobaczcie tam na ścianie. Światło stop nożnego.
No i posłuchajcie, jak to się fajnie wkręca. No jest się czym jarać, tak powiem. <laughs> Myślę, że u każdego z Was w garażu fajnie by taki motocykl wyglądał.
No i co? Zapraszam Was wszystkich do nas Żyrardowa, żeby taki motocykl zobaczyć sobie na żywo. Będzie można usiąść, przymierzyć się, więc gorąco Was zapraszam.
Pamiętajcie też, że możecie zamówić sobie transport takiego motocykla całkowicie zdalnie. Ja jestem do Waszej dyspozycji pod telefonem, dzwońcie, pytajcie. Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Hej!